Siemka, przyszło do mnie na testy kilka sprzętów. Ogólnie odezwała się do mnie firma Montis, Designed in Poland, czyli teoretycznie taka polska firma, z propozycją, że mogą mi wysłać kilka produktów na przetestowanie. I ja powiedziałem, że mogę to przetestować, jak chcecie, to wysyłajcie, ale ja to sprawdzę po swojemu i nie będzie to reklama. I firma się na coś takiego zgodziła, więc dzisiaj sobie to przetestujemy. Poprosili mnie o wybranie interesujących mnie produktów i stwierdziłem, że wybiorę kilka rzeczy, które mogą się przydać i film z nich będzie ciekawy. Dostałem więc 4 produkty. Ułożyłem sobie taki zestaw samochodowy składający się z uchwytu, ładowarki takiej, normalnie na gniazdo zapalniczki, ale z szybkim ładowaniem. Do tego przewodzik USB typu C, taki spiralny do samochodu wręcz idealny. Do mojego taty taki zestaw się przyda, ponieważ ja w swoim samochodzie już uchwyt i ładowarkę mam. Mam swoją drogą bardzo podobny uchwyt, bo jak zapewne się domyślacie, są to produkty no pochodzenia, wprost mówiąc, chińskiego. Wyprodukowano w Chinach, to nie jest żadna tajemnica. I pod różnymi markami wychodzi bardzo podobny korpus tego uchwytu. I miałem u siebie w samochodzie taki uchwyt właśnie pod inną marką sprzedawany i byłem z niego bardzo zadowolony, więc przypuszczam, że w Montisie będzie podobnie. Oprócz tego zainteresowały mnie także pamięci, bo tak jak widzimy, marka Montis Polska, ale powered by Goodram. Jest to USB 2.0 teraz widzę, 64 GB pendrive, ale myślę, że zrobimy z tego osobny odcinek. Ciekawa jest dożywotnia gwarancja. Opakowania takie normalne, z tyłu jest szybka, zarówno na tym, jak i na tym opakowaniu możemy sobie zobaczyć produkt, to spoko. Tutaj takie opakowanie trochę bardziej kartonowe. To w sumie taka pierwsza elektroniczna współpraca na moim kanale. Jak to teraz oglądacie, to wybije niedługo dziesięciolecie kanału, także bardzo fajnie, że to się zgrało. Tak jak widzimy tutaj uchwyt w takich foliach składa się z kilku części. Z tej podstawki bezpośrednio na telefon, z właściwego ramienia oraz jest jeszcze klips do montowania przy kratce wentylacji. Wszystko fajnie się składa, bo akurat szukałem też ładowarki do drugiego samochodu. I jak tak patrzę wstępnie na tego Montisa, to mógłbym powiedzieć, że jest to taki polski Baseus. Ale to tylko wstępne wrażenie, jeszcze to sobie sprawdzimy. Zakończony wtykiem USB-C z dwóch stron i tutaj od razu pozwolę sobie na komentarz. Szczerze mówiąc, nie spodziewałem się, że ten przewód będzie tak wyglądał. Pierwsze widzę w ogóle przewód w oplocie, jeszcze taki zawinięty. Konektory wyglądają względnie dobrze. Natomiast jakość tego zawijasa wygląda, jakby ktoś to nawijał na ołówku i podgrzewał suszarką. Ale tak jak widzimy, w miarę ten kabel się rozciąga, w miarę jest sprężysty. Boję się tylko, jak to będzie wyglądać po czasie. I tu już na wstępie z tym mam jedynie lekki problem, że mogłoby to wyglądać inaczej. Ale nie czepiajmy się szczegółów, ma on ładować. Transmisję danych zapewnia również USB typu C, Power Delivery, 3 ampery. Uchwyt oczywiście regulowany, to jest fajne. Też tu jest zastosowany taki jakby przegub kulkowy.
Wciskamy. To jest spoko, bo pozwala nam praktycznie w dowolny sposób obrócić tą końcówkę i po regulacji tylko dokręcamy. Korzystałem z podobnego uchwytu zarówno właśnie do nawigacji, jak i nawet do nagrywania filmów w samochodzie. Możemy bez problemu sobie to obrócić, także fajnie. I przycisk tutaj do zwolnienia jest z tyłu. Normalnie wkładamy, ściskamy. Tutaj taka podstawka, wycięcie na przewód od ładowania. Tutaj przystawka z takim przyciskiem. Ona tutaj ma jeszcze oryginalną taką powłokę, jakby klej, co nam gwarantuje, że będzie się dobrze trzymać. No i można to użyć do deski rozdzielczej. Widziałem takie zastosowania. Cyk, elegancko, to może stać. Może także być do szyby. Nie będę już przyklejał do monitora, bez przesady. Sprawdź swoje urządzenie, przyłóż telefon do miarki i zobacz, czy jest kompatybilny. To akurat bardzo spoko, że jest coś takiego użytecznego na kartonie. I co tu dużo mówić, wszystko wygląda bardzo intuicyjnie. Chociaż z tego co wiem, kiedyś te uchwyty były dedykowane typowo na szybę, a wraz z wejściem tego modelu jakby, tego korpusu, od jakiegoś czasu obserwuję taki trend, że zachęcają producenci do mocowania na desce rozdzielczej i widziałem, że ludzie z tego korzystają. Ja akurat używałem mocowania do szyby. Tutaj ładowarka ma dwa duże złącza USB typu A oraz jedno właśnie typu C. Jest to Power Delivery. Tutaj mamy Quick Charging i ta moc podana tutaj na opakowaniu jest to łączna moc tych wszystkich wyjść. USB typu C Power Delivery ma 20 W maksymalnie, natomiast typu A ma 18, czyli ta różnica mocy jest nieduża. Ładowarka ma różne zabezpieczenia, ale nie mam zamiaru czytać tylko z opakowania, jak to często robią różni unboxingowcy. Tak jak widzimy, mamy tutaj różne wartości prądów i napięć. I z racji tego, że kanał skupia się na szeroko pojętej elektronice, myślę, że jest to dobra okazja, aby wspomnieć kilka słów o szybkim ładowaniu, technologiach Power Delivery oraz Quick Charging. Jak zapewne część z Was wie, standardowym napięciem w złączach USB jest 5 V. Nie wiem dokładnie, z czego to wynika, wydaje mi się, że to może być tradycja zasilania układów TTL. Są to takie w miarę standardowe poziomy napięć w elektronice, w elektronice cyfrowej także stosuje się logikę 5V, tak się po prostu przyjęło. W mikrokontrolerach też, chociaż te nowsze działają już na 3,3 V. Natomiast w USB tak było. I na początku, gdy USB projektowano, nikt nie spodziewał się, że będzie ono służyć do ładowania urządzeń mobilnych. Później jednak tak się stało i początkowo te USB miały pół ampera, dlatego jak podłączymy się do jakiegoś, nie wiem, zwykłego dekodera telewizji naziemnej, którego złącze USB ma bardzo małą wydajność prądową, tylko po to, aby zasilić, powiedzmy, nie wiem, takiego pendrive'a, no to nasz telefon będzie się ładował bardzo długo, albo także zwykłe stare ładowarki samochodowe to były takie w zasadzie rozładowywarki, <laughs> że podłączamy do nich współczesny telefon, a nasze procenty baterii jakby zamiast rosnąć, maleją, bo po prostu taka ładowarka zamiast ładować, to Wstrzymuje nam telefon. Ale wracając do tej historii, najpierw było to tam pół ampera, 900 mA, później gdzieś na bardzo długo wszedł ten standard 5 V 1 amper. Jesteśmy przy prądzie stałym, czyli proste obliczenie mocy U razy I, to to było 5 W. No w przypadku pół ampera 2,5 W, to była taka standardowa minimalna moc dla USB. I zapewne macie w domu takie stare ładowarki, stare zasilacze, które właśnie dają tylko 5 V 1 amper. I tam linie danych nie były czasem nawet podłączane do tych ładowarek, po prostu na zacisku plus 5 V i masa mieliśmy takie napięcie i wydajność prądowa rzędu 1 ampera. I takie też były ładowarki samochodowe, to były proste przetwornice obniżające napięcie, które mamy w samochodzie na akumulatorze, czyli 12 V prądu stałego do tych 5 V i też miały 1 amper. Ewentualnie później weszły ładowarki 2-amperowe, które pozwalały na szybsze ładowanie tego telefonu. Oczywiście niektóre stare telefony nie korzystały z szybszych ładowań, ale te 2 ampery tak mi się kojarzy, że były używane również. A do współczesnych smartfonów z USB-C, jak znajdziemy sobie kabelek z dużego USB na USB-C i podłączymy do takiej starej ładowarki 5 V 1 amper, no to może być efekt <laughs> właśnie rozładowywania i taką ładowarkę mieliśmy jakąś starą, powiedzmy, w samochodzie i dlatego zależało mi na ładowaniu z Power Delivery bądź Quick Charging i myślę, że taki produkt od Montisa to może być dobry wybór. I oczywiście jak sporo urządzeń tego typu samochodowych, ona może być zasilana napięciem 12 V bądź 24, co też sobie z ciekawości sprawdzę na warsztacie. I tak, wchodziły różne standardy szybkiego ładowania później, jak weszło USB-C, które miało tą właściwość, że można obracać je w dwie strony, bo było USB mikro wcześniej i ono było kiepskie. Pamiętam, że ono się wyłamywało i te ładowarki musiałem zmieniać stosunkowo często przy codziennym używaniu, a przy USB-C uszkodzenie tych złącz, przynajmniej z mojego doświadczenia, jest dużo mniej powszechne. I właśnie kilka lat temu stały się bardzo popularne przewody, które z obu stron mają złącze typu C, można je zamieniać. I też weszły takie ładowarki, tak jak na przykład ta Samsungowska. I te stare Samsungi miały 15 W na przykład. Tak, 5 V 2 ampery, one obsługują ten starszy typ, czyli 10W, bądź jak dobrze tutaj odczytuję, 2 V i nieco ponad 1 amper, co nam daje 15 W Adaptive Fast Charging. Rozwinięciem tego był właśnie Super Fast Charging, który może dać nam 25 W ładowania, 5 V 3 ampery, 9 V 2,77 ampera. Różne są te poziomy napięć i różne są protokoły. Popularny jest właśnie Quick Charging, wymyślony przez firmę Qualcomm, oraz Power Delivery, wymyślony przez organizację samą USB-IF. Są także inne, część jest kompatybilna ze sobą, część nie, a najpopularniejsze to właśnie QC oraz PD. I jak to działa? Do takiej ładowarki podpinamy przewód z danymi, czyli oprócz linii zasilania jest także linia danych. I tak defaultowo ładowarka daje 5 V i ma wydajność prądową około 1 A, czyli możemy podpiąć jakieś starsze urządzenie i takie ładowarki nie powinny nam go spalić, ponieważ podwyższenie napięcia następuje dopiero po wynegocjowaniu go z urządzeniem. Czyli przez linię danych ładowarka, nieważne czy to taka sieciowa na 230 czy samochodowa na 12 V, komunikuje się z naszym telefonem powiedzmy i ustalają tam jakieś napięcie ładowania. Były różne filmy na YouTubie o tym, zapraszam też do pana Piotra Góreckiego, jak i do RS Elektronika, oni tam o tym wspominali.
Zwracamy uwagę na ekran oscyloskopu, tu się coś intensywnie dzieje, wymieniane są jakieś informacje i patrzymy na woltomierz i amperomierz. Tu mamy już 6 V, napięcie rośnie, nie 5, tak jak typowo w gniazdku USB, już ponad 7, prąd na razie jest mały, poniżej pół ampera, ale tu mamy już prawie 9 V i to napięcie rośnie. Na ekranie coś się tam lekko dzieje, tu mamy już ponad 9 V napięcia zasilającego i tu mamy prawie 2,5 ampera. To popatrzmy, 9,5 V mamy razy 2,4 ampera, to jest dobrze ponad 20 watów. Coś tu się pojawiło. Próba komunikacji. Podłączam inny smartfon. Tu widzimy, że została podjęta jakaś próba komunikacji.
Tutaj Wam jeszcze wkleję trochę o tych różnych rodzajach szybkiego ładowania. To tak przy okazji, nie jest to głównym tematem odcinka, ale uznałem, że warto o tym wspomnieć. Kluczowe jest właśnie to, że następuje komunikacja między ładowarką a urządzeniem i dopiero potem jest podwyższanie napięcia. Po prostu dogadują się, z jaką mocą mają ładować. Takie ładowarki są spoko, bo mogą dostarczyć wyższą moc dla urządzeń, które tego potrzebują, a starsze urządzenia są ładowane ze wsteczną kompatybilnością. Jak sama nazwa wskazuje, Power Delivery, dostarczanie mocy. I dlaczego podwyższane jest napięcie? Tak jak wiemy, moc to jest U razy I, czyli przy wyższym napięciu mamy taką samą moc dla niższego prądu. Na przykład, żeby przy 5 V uzyskać 15 W, to 5 razy 3 musiałyby być to 3 ampery. Natomiast przy 12 V jest to nieco ponad 1 amper. A żeby mógł popłynąć duży prąd, to potrzebujemy grubych przewodów. Właśnie dlatego między miastami, żeby przesyłać energię elektryczną, stosuje się wyższe napięcia rzędu właśnie kilowoltów. Po prostu dzięki temu przewody mogą być cieńsze i popłynie mniejszy prąd, ale przez wysokie napięcie będzie taka sama moc. Tak w skrócie. Dlatego jest to korzystne, bo podwyższanie napięcia pozwala na użycie cieńszych przewodów. Okej, to chyba możemy przejść do właściwego testu tych urządzeń. To zacznijmy sobie od pierwszych testów na warsztacie. Na zasilaczu ustawimy sobie około 12 V. Mam tutaj gniazdo zapalniczki z samochodu i wsadzamy. Wszyscy unboxingujący mówili o tej obwódce świecącej. Jest to prawda. Okej. Lekkie podświetlanie tutaj w środku też widać. Widziałem, że niektórzy testujący stwierdzili, że taka ładowarka nie naładuje nam laptopa, ale ja to sobie sprawdzę.
Okej, widzimy, że laptop nawet świeci. Przypuszczam, że może być taka sytuacja jak w powerbanku Baseus, że wydajność prądowa jest taka, że naładujemy laptopa tylko wyłączonego, a po uruchomieniu go kontrolka ładowania właśnie gaśnie. Co ciekawe, widzimy, że ładowania nie ma. Wyłączyłem nasz laptop i tak jak widzimy, dioda ładowania świeci. No nie zapominajmy, że nie jest to ładowarka ogromnej mocy, a takie zasilacze właśnie do takiego komputera w podstawowej wersji ma 90 W, w sumie po polsku watów, przepraszam, a wersja zasilacza do stacji dokującej ma 130 watów. No czyli taka mała ładowareczka nie naładuje laptopa oczywiście i nie jest to nic dziwnego. Natomiast myszkę <laughs> ładuje bez problemu i wyłączonego laptopa również, także myślę, że gdyby było jakieś emergency, no to możemy podłączyć sobie w samochodzie taki laptop i on powinien się naładować. Mam tutaj mysz bezprzewodową Logitech. Jest ona ładowana micro USB, tutaj o, nie ma wymienianych baterii, tylko akumulator w sobie. Kabelek micro USB. Ok, i tak jak widzimy, mysz bez problemu się ładuje. Tak jak mówiłem, gdy nie wynegocjuję szybkiego ładowania, to bez problemu ładuje nam 5 V, czyli takie ładowarki są bezpieczne do starych urządzeń. Arduino przykładowo też działa na 5 V. Mamy tutaj wgrany program Blink. Tak jak widzimy, nasza ładowarka również to zasila, czyli te urządzenia bez, powiedzmy, szybkiego ładowania ze standardowym poborem mocy bez problemu. Z uwagi też na to, że w samochodzie występuje 12 V od razu w gnieździe zapalniczki, to taka przetwornica, jeśli daje na USB-C 12 V, no to po prostu prawie że przepuszcza to napięcie z pewną regulacją. No czyli uzyskanie tego jest prostsze nawet niż z sieci, niż z gniazdka 230 V, bo tam musimy mieć normalnie przetwornicę impulsową obniżającą. Natomiast tutaj mamy prąd stały i jest to po prostu przetwornica DC-DC ze zmianą wartości napięcia w zależności od tego, jak wynegocjuje podłączone urządzenie, tak ze strony elektronicznej. Sprawdźmy jeszcze zachowanie Montisa przy innych napięciach. Jak mamy uruchomiony silnik i alternator i akumulator w samochodzie jest ładowany, to mamy około 14 V. Tak widzimy, jest git. Myszka jest bez problemu ładowana. Nasza ładowarka, przetwornica wytrzymuje to. Dołożyłem jeszcze powerbank, który ma USB-C dwufunkcyjne, input-output. I przez Power Delivery nam się tutaj bez problemu ładuje. Przez micro USB również się ładuje. On był właśnie na przełomie tego przejścia z USB-C na micro USB kupowany i ma jeszcze Lightning i jest możliwość naładowania go. Podwyższmy sobie napięcie bardziej do tych 24 V i nasze urządzenia podłączone ładują się dalej. Jednak najważniejsza kwestia, czy naładujemy telefon Samsung. Sorry za jakość, muszę nagrać chwilowo zapasówką. Podłączamy ładowarkę. O dziwo brak ładowania, nawet wolnego. Przewód samsungowski, druga próba.
Ładowanie, aczkolwiek wolne. Nie jest to raczej szybkie ładowanie. Jest to ładowanie, ale z zieloną obwódką, czyli nie to najszybsze. Na innym przewodzie USB-C mamy to samo. Sprawdźmy jeszcze ładowanie przez duże USB. No jest to oczywiście ładowanie z zielonym, bo wykorzystujemy tutaj USB typu A. Tak, tak samo tutaj. Ale dlaczego nie chce nam się odpalić błękitne ładowanie? Witam na głównym telefonie, testujemy to samo. Brak reakcji na podłączenie przez kabel Montis. A spróbujmy wykorzystać ten kabel przy powerbanku na przykład. Również brak reakcji. Resztę testów spróbujemy przenieść do samochodu, ponieważ wydajność prądowa mojego zasilacza może być za mała. Dzisiaj Citroen C4 Picasso, nie mój, ale rodziców. Prawie wcale go nie pożyczam, ale czasem się zdarzy. W każdym razie tata miał tutaj uchwyt. I z jednego prostego <laughs> powodu, także w samą porę tutaj Montis się odezwał. Nie trzyma to już w żaden sposób, ale ten uchwyt był praktycznie w moim wieku. Także taki elegancki uchwycik. Lekko tutaj zmienię kąt, bo u nas on będzie na szybie. Zdejmujemy tutaj to zabezpieczenie i tak jak mówiłem, ta przystawka będzie się od razu lekko kleić. Tutaj będzie lekko nisko do podłączenia ładowarki, ale nie musimy odlepiać uchwytu, wystarczy, że tutaj o, sobie elegancko wyregulujemy. Także to też jest w nich spoko. I tak jak widzicie, tutaj w Citroenie jest dużo miejsca, więc możemy lekko wysunąć to, żeby telefon był bliżej. Więc te regulacje niby nic nie zmieniają, a jednak zmieniają dużo, ponieważ stary uchwyt takiej możliwości nie miał, no ta odległość była stała. No i tutaj też regulacji kąta za bardzo nie było, niby to się wygina, ale jest to dość toporne. A tutaj w uchwytach tego typu ta regulacja jest bardzo prosta. Więc wstępnie uchwyt mam wyregulowany, możemy sobie go obrócić w dowolnym momencie, jakbyśmy chcieli obejrzeć film, czy tak jak ja bym chciał, powiedzmy, nagrywać drogę. I bez problemu możemy jakieś POV z jazdy nagrać. Widzę, że widać ten fragment uchwytu, ale po prostu mam maksymalnie oddalone. Możemy nagrywać właśnie drogę sobie. Docelowo ten uchwyt służy ludziom raczej do nawigacji i nam zazwyczaj też, ale ja jako tutaj youtuber mogę go wykorzystywać także tak, taki dodatkowy feature można powiedzieć. Zimowy krajobraz może nie wygląda pięknie, bo mamy już na plusie i są roztopy, ale telefon na uchwycie jest naprawdę stabilny. Wszystkie tutaj drgania to jest tylko i wyłącznie wina nierównej drogi, bym powiedział. Obracając kamerę mogę nagrać siebie bez problemu. Takie filmy z uchwytu też już nagrywałem, także bardzo fajnie. Też ewentualnie, no wiadomo, kierowca nie, ewentualnie na postoju, ale jakby pasażerowie chcieli coś obejrzeć, to również mogą sobie na telefonie uruchomić film. Także taki uchwyt może mieć funkcje alternatywne, więc uchwyt oceniam pozytywnie. Ma on jeszcze drugą część do kratki nawiewu. Okej, mocujemy to w taki prosty sposób. Tutaj mamy ten przegub kulkowy. Wystarczyło tutaj pociągnąć, przełożyć jeszcze tą nakrętkę. Ona nam tutaj służy do regulacji. Tak intuicyjnie, na chłopski rozum.
Teraz trzeba to wcisnąć, jak się domyślam, dokładnie tak. I przykręcić blokadę. I dokładnie tak to wygląda. Niektórzy wolą tą opcję, niektórzy tą. Mamy tutaj w zasadzie dwie w cenie jednej. Dociskamy i trzyma się również bardzo dobrze. To jest właśnie tak zwana przeze mnie rozładowywarka, czyli zwykła przetwornica na 5 V 1 A. Też prawie w moim wieku. Do starych urządzeń ona się nadawała, natomiast do współczesnych niekoniecznie, więc Montis z szybkim ładowaniem ją zastąpi. Niestety w Citroenie gniazdo zapalniczki działa tylko na zapłonie. Zwykły USB również możemy tutaj podłączyć, oczywiście nie da nam to pełnego szybkiego ładowania, ale tak jak widzimy spełnia swoją rolę. Ciasno siedzi w gnieździe zapalniczki, nie będzie się ruszać. Zobaczcie, trzeba użyć trochę siły, żeby to wyjąć. Mam na myśli, że mamy to zielone szybkie ładowanie, a nie to błękitne, przynajmniej przez to USB. Sprawdźmy więc jeszcze raz ładowanie przez kabel Montis. Telefon się nie ładuje. Po podłączeniu w drugą stronę również nie. Także napiszę do Montisa, może ten kabel jest zepsuty, ale tak jak mówiłem od samego początku, nie przekonywała mnie ta jakość. Tak jak widzicie, opinia miała być szczera, więc będzie szczera. Prosiłem o długi kabel z zaznaczeniem, że będę to testował w Citroenie. Praktycznie nie ma opcji, żeby ten przewód sięgnął tutaj aż do uchwytu. Jest on trochę za krótki i tak jak widzicie, po rozciągnięciu tego to się już tak ładnie nie składa, więc lepiej by było chyba jakiś kabel prosty. Myślałem, że to będzie kabel tego typu, taki w normalnej gumowej izolacji, taki jaki znamy ze starych ładowarek. On się elegancko zwija, rozwija, no i ładnie wygląda i przetrwał próbę czasu, też jest bardzo stary. Natomiast tutaj nowy kabel, dwa razy go rozciągnąłem i zobaczcie, jak to wygląda. Także kabelek jak na razie oceniam negatywnie. Kabel Montisa nie działa nam również przy powerbanku. Odwracając kabel, o dziwo zadziałał. W końcu, pierwszy raz. Teraz to już zwątpiłem. O, teraz ładuje. Raz działa, raz nie. Na przewodzie Samsungowym działa. Natomiast Galaxy S24 nadal nie ma błękitnego ładowania. Mam na myśli to ładowanie. Błękitne. Tak zwane super szybkie. Teraz jeszcze podczas montażu przeanalizowałem sytuację i nasz Montis daje moc maksymalnie 20 W na tym Power Delivery. USB typu C Power Delivery ma 20 W maksymalnie, a Samsung do tego błękitnego ładowania potrzebuje 25, więc to chyba działać nie będzie w ten sposób. Tak czy inaczej ładuje w miarę szybko. Natomiast po podpięciu dwóch telefonów widzę, że nie ma najmniejszego problemu, żeby naładować kilka urządzeń jednocześnie. Po włączeniu laptopa ona gaśnie, nawet po uruchomieniu silnika, kiedy pracuje alternator i nie mamy ograniczonej wydajności prądowej. Ładowarka również nie jest w stanie naładować laptopa. To akurat mnie nie dziwi, bo ona jest przewidziana jako do telefonu, a tak jak mówiłem, laptop potrzebuje dużo mocy. Co ciekawe, teraz ładowanie na przewodzie montisowskim Działa, ale oczywiście na wyłączonym laptopie, czyli tak jak myślałem po prostu, gdy laptop w spoczynku potrzebuje mniej tej mocy, no to ładowarka jest w stanie mu ją dostarczyć. Po kilkukrotnym obróceniu wtyczki kabel Montis zaczął ładować. Dziwne, tak jak mówię, raz działa, raz nie. W każdym razie ładowarka działa i ładuje oczywiście dużo szybciej niż stare ładowarki bez Power Delivery i Quick Charging. Czyli tak podsumowując na tę chwilę, uchwyt naprawdę fajny, ciekawy statyw, godny uwagi i polecenia na nawigację i do nagrywania, fajne regulacje, działa bez problemu. Ładowarka też myślę, że warta uwagi, bo ma szybkie ładowanie, przewód też nie najlepszej jakości i wydaje mi się, że może być uszkodzony. Przed publikacją filmu skontaktuję się jeszcze z firmą. Mam już odpowiedź od firmy Montis. Otóż okazuje się, że żeby było szybkie ładowanie na Samsungu, to błękitne. Twierdzą, że musi być oryginalny chip Samsunga, który wyczuwa, czy korzystamy z oryginalnych urządzeń. I jest to możliwe, bo na oryginalnej samsungowskiej ładowarce samochodowej działa bez problemu ładowanie w wersji tej powiedzmy niebieskiej. Natomiast kabel USB-C okazał się prawdopodobnie być uszkodzony i poprosiłem o sprawny, no i przysłali mi drugi przewód, zobaczymy. Niestety jest to właśnie ten spiralny kabel, no i teraz już mogę się wypowiedzieć o nim, że no nie podoba mi się to, że on jest tak pozwijany, nie jest to do końca dobrze wykonane, no i jest rzeczywiście dość krótki. W moim samochodzie może by to jeszcze dało radę, ale Citroen C4 Picasso, no tam praktycznie tunelu środkowego nie ma, to gniazdo zapalniczki jest na samym dole, wiadomo, deska rozdzielcza i szyba jest wysoko, no i może być on trochę krótki. Poprosiłem o kabel prosty 1,5 metra, ewentualnie 2-metrowy, jak na razie Montis nie ma tego w swojej ofercie i tutaj taka właśnie rada z mojej strony, że być może ludzie będą woleli dobry, prosty kabel niż kiepskiej jakości zawijas. USB-C, USB-C. Zrobię jeszcze test, spróbuję parę razy to rozciągnąć. Okej, ku mojemu zaskoczeniu ten przewód rozciąga się i składa już troszeczkę lepiej. Nie plącze się tak jak tamten. Może trafił mi się słaby egzemplarz wcześniej. Żeby nie było, że tutaj oszukuję, zobaczcie. Rozciągam i o dziwo on się w miarę składa. Chociaż tak jak widzicie, trochę dziwnie tutaj te zwoje nierównomiernie się zwijają i rozwijają, ale jest na pewno lepiej niż w tamtym przewodzie. Nowy przewód Montisa ładuje mi powerbanka z ładowarki sieciowej oryginalnej Samsunga, natomiast nadal nie pokazuje mi ładowania na telefonie Samsung. Tak jak widzimy na telefonie mojej siostry, kabel Montis wspiera nawet super szybkie ładowanie, oczywiście na oryginalnej ładowarce Samsunga, co mnie zdziwiło, no bo z moim telefonem on się nie komunikuje do końca, więc wniosek jest taki moim zdaniem, że nie współpracuje on do końca ze wszystkimi urządzeniami. To jest S23 FE, natomiast z moim S24 no tego ładowania nie ma.
Natomiast to, co powiedział przedstawiciel Montisa o szybkim ładowaniu Samsunga, będzie prawdą. Mam tutaj ładowarkę Motorola Turbo Power oraz Xiaomi, nie wiem, czy to ma jakąś nazwę. Obydwie mają moc większą niż 25 W, które dostarcza oryginalna ładowarka Samsunga. Ale żadna z nich nie oferuje super szybkiego ładowania. Nie wiem, czy wpływ ma na to wtyk USB-A, czy nie. Może to być też protokół komunikacyjny. Więc z ciekawości sprawdzimy jeszcze ładowarkę Samsunga z przewodem Montisa. No i jest super szybkie ładowanie. Czyli przewód Montis nadaje się do szybkiego ładowania z oryginalną ładowarką. Sprawdzę jeszcze na swoim. No u mnie tego ładowania nie ma, nawet na tym przewodzie. A tutaj jest, więc może przewód nie był uszkodzony, tylko urządzenia współpracujące. Więc tak podsumowując, Montis plus Montis, szybkie ładowanie. Samsung plus Montis, super szybkie ładowanie. Sprawdzimy jeszcze Montis plus Montis. Tak, jest to szybkie ładowanie, tylko zielone. Tak, nie mamy super szybkiego. Czyli w sumie przewód działa, ładowarka też dobra, ale żeby mieć super szybkie, potrzeba oryginalnej ładowarki Samsunga. Uchwyt natomiast sprawdza się spoko. Dowiedziałem się, dlaczego niektórzy montują na desce rozdzielczej. Taka ciekawostka. Podobno w niektórych krajach jest zabronione przyklejanie uchwytu do szyby. W każdym razie zestaw mogę polecić. Jeśli chodzi natomiast o przewody, musicie się zastanowić, jaki jest lepszy dla was. W moim przypadku ten tutaj Montisa może być troszeczkę krótki, chyba że telefon by leżał tutaj na dole. To już zależy po prostu od tego, co potrzebujecie. Więc mimo wszystko z tej ładowarki Montis będę korzystał, bo widzę po tym czasie ładowania, że jest to jednak poniżej 1,5 godziny, a nie 2 godziny, 3 lub 4, jak w tych starych rozładowywarkach. Także spoko. W każdym razie dziękuję wam za oglądanie i mam nadzieję, że komuś ten test pomoże. Zapraszam właśnie na stronę firmy Montis oraz zapraszam także na inne moje filmy. Trzymajcie się i do następnego.